Witam Was serdecznie ponownie i nasz gość Aleksandra Hinc przyjechała do nas z Gdańska i będziemy dzisiaj mówić o nowych technologiach, ale dokładniej o aplikacjach mobilnych, ponieważ Ola zrobiła już w swoim życiu dwie aplikacje mobilne, a ja chciałabym ten temat poruszyć na naszym kanale. Dzień dobry! <laughs>
<laughs> Witam bardzo serdecznie, <laughs> ponownie.
Ola, jak w poprzednim odcinku mówiliśmy, jest prawniczką z wykształcenia, studiowała też politologię, ale los y, tak chciał, działa w nowych technologiach, a ja uwielbiam kobiety, które robią coś, rzeczy, które uważamy, że są nie dla nas. <laughs> Y, więc dzisiaj temat nowe technologie. Część z Was prowadzi swój biznes, a część chciałaby może wykorzystać pomysł na biznes, zarabianie na aplikacjach mobilnych. Więc tutaj pytanie do Oli. Olu, powiedz mi, czy ty uważasz, że przedsiębiorcy powinni myśleć o tym, żeby robić dla swoich biznesów aplikacje mobilne i dla jakich?
Jak najbardziej. Tak naprawdę każdy biznes potrzebuje nowych technologii. Wiadomo, że wszystko się zmienia i, i większość rzeczy już związanych jest z nowymi technologiami i żeby być atrakcyjnym z punktu widzenia naszego klienta, musimy nadążać nad, za, za aktualnymi trendami. Aplikacje są bardzo ważne. Mamy w ogóle różne rodzaje aplikacji. Mamy aplikacje, które usprawniają funkcjonowanie firmy.
Mhm.
Mamy aplikacje, które są skierowane do klientów. A są aplikacje różnego rodzaju marketingowe.
Marketingowe chyba najbardziej znamy, a te, które usprawniają działalność firmy, mogłabyś jakiś przykład dać?
Tak. E, aplikacje księgowe, aplikacje do zarządzania projektami, aplikacje dotyczące zarządzania dokumentami wewnątrz firmy.
Ale to już duże firmy?
E, niekoniecznie duże. Tak naprawdę już w firmach, które zatrudniają powyżej dziesięciu pracowników, takie, takie systemy są bardzo przydatne. Jeżeli chodzi o aplikacje stricte marketingowe, no to to nie ma znaczenia. Jeżeli mamy fajną, fajny produkt, który oferujemy, warto wykorzystywać nowe technologie do tego, aby dotrzeć do większej liczby klientów.
Mhm. No dobrze. To teraz takie aplikacje wspierające biznes, a aplikacje, na których chciałabym zrobić biznes, czyli mam genialny koncept na biznes i robię aplikację.
Jeżeli nie ma takiego pomysłu na rynku, nie ma takiego produktu, no to jak najbardziej można, można próbować. Wszystko zależy, tak jak już powiedziałam, od tego naszego pomysłu. Warto w pierwszej kolejności przeprowadzić model biznesowy, za pomocą którego będziemy wiedziały, czy jest szansa na to, aby dana aplikacja powstała. Miałam ostatnio taką śmieszną e, historię, e, bo odezwał się do mnie znajomy, który miał super pomysł na aplikację. Spotkaliśmy się, zaczął opowiadać o tej swojej aplikacji, wymienia te wszystkie funkcjonalności, widać, że jest taki e, zajarany.
Zajarany.
<laughs> Tak jest.
<laughs>
<laughs> Zaoferowany tą, tym swoim pomysłem.
O, ciu, ciu, ciu.
On był zajarany.
<laughs> Tak, o, o, on był. Ja tak słucham, słucham, słucham. Pod koniec um, jego opowieści na temat aplikacji ja pokazałam mu jeden link do strony. I to akurat była jedna z moich aplikacji, ta aplikacja sportowa. I pokazałam mu, że takie rzeczy już są, więc dużo osób no, ma pomysły.
Nie ma świadomości, że takie rzeczy już są i robi i tworzy coś, co już było, jest stworzone.
Tak, tak,
Czyli taki pierwszy błąd to jest popatrzenie, czy na rynku nie ma już czegoś dokładnie takiego samego albo bardzo podobnego, tak?
tak. Tak, więc trzeba przeprowadzić analizę rynku, zobaczyć, czy są takie rozwiązania. Wiadomo, że może być podobny pomysł, ale my możemy wprowadzić nowe funkcjonalności, które sprawią, że to będzie jeszcze lepsze.
Tak, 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 tak.
Więc tutaj też, jeżeli już podobne rzeczy są na rynku, to nie zrażajmy się od razu do tego, tylko wprowadźmy innowacje, i, i, które sprawią, że to będzie jeszcze fajniejsze dla naszych klientów.
Mhm, mhm. No to, to jest, to, to jest bardzo dobre myślenie, mi się to też bardzo podoba. Ola, ale teraz tak, oglądają nas w większości kobiety i jeżeli, bo ja to tak widzę trochę i rozmawialiśmy na ten temat, a gdzie jest ta przestrzeń dla kobiet, żeby zrobić coś fajnego w aplikacjach mobilnych?
Mhm. Przestrzeń dla kobiet jest olbrzymia. Z mojego doświadczenia wynika, że w większości aplikacjami mobilnymi zajmują się mężczyźni. Więc oni tworzą aplikacje albo stricte biznesowe, albo aplikacje dedykowane dla mężczyzn.
Mhm.
Jest mało aplikacji dla kobiet, więc tutaj kobiety jak najbardziej...
Czyli kobiety dla kobiet.
Tak, kobiety najlepiej zrozumieją potrzeby drugiej kobiety, więc warto rozmawiać. Tak jak my mamy swoje jakieś potrzeby, no to musimy się zastanowić, czy nasza potrzeba nie może być spełniona poprzez właśnie wdrożenie jakiegoś rozwiązania.
A to nie jest tak, że, słuchaj, nie powstało dużo aplikacji dla kobiet, dlatego że te kobiety nie używają aplikacji?
Czyli aplikacji, wydaje mi się, że kobiety używają, tylko może boją się same tworzyć. Boją się, że ich pomysły nie będą się nadawały do tego, aby, aby na ich podstawie wdrażać nowe rozwiązania.
Mhm.
Pole jest, jest bardzo duże, tylko musi być ta potrzeba. Jak jest potrzeba i jest unikalna propozycja wartości, no to warto tworzyć rozwiązania dla kobiet.
Mhm. Bo to, bo to takie jest, jeżeli my kobiety nie zrobimy tego, to faceci za nas to zrobią. No także trzeba się wziąć do roboty.
I będą zarabiać na tym później zamiast...
No i będą zarabiać na tym, no.
<laughs>
Dlatego ja też zawsze staram się inspirować dziewczyny, ja mówię, myślcie inaczej, myślcie odwrotnie, nie bójcie się wychodzić i próbować tych nowych rozwiązań i być w tych nowych technologiach. Ty mi opowiadałaś, że jest nas bardzo mało i ty widzisz to na spotkaniach też, tak?
Tak, zazwyczaj jak już są jakieś spotkania branżowe, to w większości są to mężczyźni. Jak mamy różnego rodzaju konferencje i wystąpienia dotyczące nowych technologii, są to mężczyźni, więc jak najbardziej kobiety, jeżeli macie fajne pomysły, wdrażajcie je w życie, bo, bo jest, to, jest potrzeba, naprawdę.
A powiedz, jakie to są spotkania? Gdzie szukać tych spotkań? Żeby dziewczyny wiedziały, jakby chciały pójść i zainspirować się, gdzie iść, gdzie szukać?
Moim zdaniem w momencie, kiedy wpiszemy hasło nowe technologie, konferencje związane z nowymi, nowymi technologiami, nawet w wyszukiwarce Google'a, no to wyskoczy nam bardzo długa lista różnego rodzaju wydarzeń. W Gdańsku jest na przykład InfoShare, w Rzeszowie e, Beta. E, jest dużo spotkań w ramach Auli organizowanej przez Artura Kurasińskiego, więc tych spotkań i możliwości jest multum.
Mhm.
I moim zdaniem najważniejsze jest to, żeby bywać tam i żeby słuchać osób, które już odniosły sukces, które już siedzą w tych nowych technologiach, więc miały pewne problemy, które przeszły.
Mhm.
Wychodzę z założenia, że lepiej uczyć się od osób, które, które mają wiedzę i rozmawiać z osobami, które już e, pewne problemy pokonały, niżeli uczyć się następnie na własnych błędach, bo to jednak oszczędzamy czas.
Tak. Dokładnie, dokładnie. Czyli szukać, szukać, szukać. Dobrze, no to jak wybrać firmę, która zrobi nam tą aplikację mobilną?
Tak.
Bo wiesz, bo to też nie jest proste, tak?
<laughs> To też zależy od tego, jaki mamy budżet, bo jeżeli mamy budżet...
<laughs> Właśnie, zatrzymajmy się przy budżecie, bo czy to jest drogie?
<laughs> Wszystko zależy od tego, co chcemy stworzyć. Jeżeli aplikacja nie jest skomplikowana, no to może kosztować kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy.
Mhm.
Jeżeli mamy już systemy rozbudowane, to mogą nawet dojść do kilku milionów. Więc mówię, wszystko, <laughs> wszystko zależy od pomysłu.
Ojej, to nie chyba nie dla nas jeszcze, ale to w przyszłości. Mhm.
Ale wychodzę z założenia, że warto stworzyć pierwszą podstawową wersję produktu, która następnie będzie testowana, no bo nie sztuką jest stworzyć gotowy produkt i następnie przekazywać go grupie docelowej, ale warto stworzyć M V P, czyli podstawę, którą pokazujemy naszym użytkownikom, klientom.
Czyli taką mini, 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 mini koncept pokazywany, a potem rozbudowywany, dlatego że to tańsze, że wiemy, czy to złapie, możemy y, badać potem dokładnie, mamy feedback.
Tak, tak. Mhm. Zbieramy feedback. Mhm.
To jest bardzo ważna rzecz, tu się zatrzymajmy. Nie robimy od razu wypasionej wersji, tylko coś drobniej, mniejszego y, i puszczamy w rynek i patrzymy, jak klienci działają, y, reagują.
Tak jest. Tak, bo też się spotkałam z tym, że jedna firma zainwestowała bardzo duże środki w aplikację mobilną, e, stworzyła ją i dopiero potem już na samym końcu przedstawiła grupie docelowej.
Mhm.
A się okazało, że grupa docelowa nie jest zainteresowana.
Nie była zainteresowana w ogóle, jest smutne, smutne, no, smutne, no.
Nie. <laughs> Nie. To, to, to trochę tak, ale to, to, tak niestety wygląda rzeczywistość. Więc jeżeli mamy pomysł, stwórzmy pierwotną wersję, przekażmy naszej grupie docelowej, niech ona nam przekazuje informacje. Co ciekawe, ludzie bardzo chętnie przekazują swoje informacje.
Tylko trzeba pytać.
Tak, trzeba pytać, wysyłać komunikat. Ja nawet jak wdrażałam e, drugą swoją aplikację, no to poznałam osobę, która była testerem. I on po prostu z nudów siedział i testował mi aplikację i dawał uwagi. Więc tacy ludzie są.
Super.
Niektórzy po prostu mają taką pasję i to...
Testerzy, jak się nudzicie, zgłaszajcie się do nas.
<laughs>
My znajdziemy te osoby, które będą chciały robić aplikację. <laughs>
Tak, potem mają satysfakcję z tego, że wyłapali błędy i, i nam pomogli.
Super, no ale widzisz.
Więc jak najbardziej.
No. <laughs> Dobrze, Oluś, a wróćmy jeszcze do tych, do tych, jak szukać firm?
<laughs> Tak. Firmy.
Jak szukać firm?
Jeżeli mamy w miarę ograniczony budżet, no to wydaje mi się, że warto szukać przez znajomych.
Mhm.
Każdy z nas zapewne zna osoby, które wdrożyły nowe, nowe technologie i, i stworzyły aplikacje mobilne. Więc jeżeli już mamy potencjalne firmy, wejdźmy na ich stronę, zobaczmy, jak wygląda ich portfolio, czyli jak, jakie aplikacje stworzyli.
Czym się chwalą?
Tak, czym się chwalą.
Co pokazują?
E, ściągnijmy sobie te aplikacje. Tak naprawdę oni zawsze mają nazwy, wchodzimy sobie do Google Play'a albo do App Store'a, ściągamy aplikację, widzimy, jak ona wygląda graficznie, jak ona chodzi, jak ona funkcjonuje, czy ona jest prosta, czy jest intuicyjna. I to dużo mówi nam już o, o firmy, która jest potencjalnym wykonawcą.
Bardzo ważna rzecz. Bardzo ważna rzecz, tak.
I ja bym jeszcze radziła, ze względu na to, że proces tworzenia aplikacji jest e, czasami bardzo długi, trwa kilka miesięcy, e, żebyśmy nawet zadzwonili do tych firm, klientów naszego wykonawcy i porozmawiali i zapytali się, jak wyglądała współpraca, czy oni byli terminowi, czy, czy były jakieś problemy we współpracy, bo to jest bardzo, bardzo ważne.
Mhm. No tak, bo jeżeli poprosimy o, o firmy, które nam opowiedzą, jak się współpracowało, no to wystawiam wam wersję demo. Pokażą mhm. wam tylko tych, z którymi się, z którymi nie mieli problemów. Tak. A jak ściągniecie sobie, bo często firmy niestety tak robią, że umieszczają nawet te firmy, z którymi się im dobrze nie współpracowało. I wtedy rzeczywiście to, co Ola mówi, ma sens i warto dzwonić i pytać i odrobić to zadanie domowe trochę przed, przed włożeniem kasy i zrobieniem czegoś, co potem się do niczego nie będzie nadawało.
Tak jest.
Umowa, Ola.
Umowa jest niezwykle ważna. Jako że jestem prawnikiem, no to jestem tutaj <laughs> trochę przewrażliwiona na tym punkcie. Umowa z firmą I T powinna zawierać załączniki w postaci specyfikacji. Czyli zanim przystąpimy do prac, warto rozpisać poszczególne elementy, które będą wchodziły w skład naszego systemu.
Mhm.
A jak ten system będzie funkcjonował, na ilu językach on będzie działał, tak?
Mhm.
Czy to będzie tylko na e, system na iOS-a, czy będzie na Androida, czy będzie na Windows. Po prostu to musi być wszystko bardzo szczegółowo w aplikacji rozpisane, bo spotkałam się z taką sytuacją, że nie były te elementy uwzględnione w umowie, no i potem była sytuacja patowa, no bo wykonawca, wiadomo, ze względu na, na, na część związaną z kosztami nie chciał wdrażać pewnych rzeczy, a klient uważał, że to powinno być zrobione.
Mhm. Ale to wiesz, to chyba jest bezpieczne i dla jednej, i dla drugiej strony, nie? Bo potem to takie szarpanie jest, nie?
Tak więc bardzo szczegółowa umowa.
A ty, Ola, zajmujesz się tym, tak? Ty przygotowujesz takie umowy.
Tak, tak.
Także słuchajcie, jak chcecie aplikację mobilną, to jest taki mały marketing. Polecamy Olę. Ola wam przygotuje taką umowę, poza tym zna się na tym dziewczyna i zrobiła, zna te, słuchajcie, kruczki wszystkie, także taka malutka dygresja. Dane, jak się skontaktować z Olą, będą na końcu odcinka. Dobra, mamy firmę, mamy umowę, mamy specyfikację, mamy, co jeszcze potrzebujemy?
Umowa, specyfikacja, to, to jest podstawa. To, to jest podstawa.
Okej, i za zaczynamy działać. Na pewno te terminy trzeba określić, tak?
Tak.
I kary umowne.
O terminy z umowy, kary umowne są bardzo ważne, kary umowne za opóźnienia. Niestety z mojego doświadczenia wynika, że firmy informatyczne zawsze mają opóźnienia i jeżeli firma mówi, że zrobi aplikację w pół roku, to ona je zrobi w osiem miesięcy, dziewięć miesięcy, czasami jeszcze dłużej, więc kary umowne warto, warto uwzględniać.
A jak jest kara umowna, to wtedy są terminowi.
Tak, czyli no właśnie nie zawsze.
Zależy jak duża kara.
<laughs> Znam jedną firmę, która e, przez to, że, że firma I T miała opóźnienia, zapłaciła jedną trzecią ceny za aplikację mobilną.
Czyli tanio.
Tak.
<laughs> Czyli wpisujcie te kary umowne.
<laughs> Tak też może być, że okazuje się, że początkowa cena jest bardzo wysoka, a na koniec dnia jednak e, możemy <laughs> zaoszczędzić trochę przez to, że, że nie pilnują terminów. No ale dobrze było, gdyby term- pilnowali terminów, bo ja akurat z swojego doświadczenia mogę taką historię jedną opowiedzieć.
Mhm.
E, dostaliśmy propozycję wzięcia udziału w jednej imprezie branżowej. Ona była w czerwcu. W momencie, kiedy dostaliśmy tę propozycję, aplikacja nasza jeszcze nie była gotowa. Więc zapytałam naszych informatyków, czy się wyrobią, czy ta aplikacja na ten dzień, dajmy na to szóstego czerwca, będzie, będzie działała. Dostałam zapewnienia, że będzie działała, w związku z czym pojechaliśmy na imprezę, mieliśmy hostesy, mieliśmy materiały reklamowe. Problem w tym, że w dniu imprezy aplikacja nie działała. <laughs> I akurat była z nami Natasza Urbańska i Natasza Urbańska na ściance pozowała z makietą aplikacji, nie z aplikacją.
No i to jest smutne. Słuchajcie, uczmy się na czyichś błędach, bo naprawdę to są bardzo ważne rzeczy.
To jest pewien problem.
W takich y, też chyba rzeczach y, z nowych technologii nie można pewnych rzeczy przewidzieć, nie? Pewne rzeczy się wysypują i, i to nie jest takie proste, bo klient sobie coś życzy, oni twierdzą, że to zrobią, a potem się okazuje, że to nie jest takie proste technologicznie, mhm.
<laughs> Zawsze są błędy.
nie? Dobra, to mamy, mamy już firmę, mamy umowę, mamy oszacowanie kosztów. No właśnie, a co w trakcie, jeżeli się okaże, że to jest droższe niż jest? No, są godziny, godziny, które wyceniasz informacje.
E... Znaczy tak, jeżeli chodzi o samą umowę, to w umowie mamy specyfikację. Jeżeli ta specyfikacja jest dobrze przygotowana, mamy zakres prac. A zazwyczaj są takie zapisy, że jeżeli w trakcie wyjdzie, że warto by było wprowadzić nowe funkcjonalności, nowe moduły, no to mamy zapis, że tworzymy nowy kosztorys, który będzie obejmował, tak, będzie obejmował dodatkowe prace.
Okej. A, nowy kosztorys. Okej. Mhm. A kody źródłowe?
Kody, tak, kody, kody źródłowe są oczywiście. Właśnie kolejna wa- bardzo ważna rzecz, przeniesienie praw autorskich.
No właśnie, no właśnie.
Warto w umowach, znaczy no, należy w umowach <laughs> zawrzeć elementy dotyczące przeniesienia praw autorskich.
Nie, to musicie to zrobić, błagam was. Bo jak nie, nie jesteś właścicielem tego.
Jak nie, no to nie jestem właścicielem, właścicielem jest, jest wykonawca.
Zapłaciłaś, oni, oni to wyrzeźbili, zrobili dla ciebie i potem ty nie jesteś właścicielem. No trochę droga donikąd, by powiedziała, tak?
Tak, więc tutaj warto pilnować protokołów odbiorów i tak jak ja robię, jeżeli nawet mamy cały system, to sobie go dzielimy na poszczególne moduły.
No.
I w momencie, kiedy każdy z tych modułów zostaje przygotowany, my sprawdzamy, czy on działa, więc tutaj też trzeba uwzględnić ten czas na poprawki. Wiadomo, że ja jako, jako prawnik, politolog nie jestem ekspertem, jeżeli chodzi o branżę I T, ale pewne błędy <laughs> nie, nie muszę być.
Mhm. I nie musisz być, i podkreślmy to, nie musi być, żeby robić aplikację mobilną, żeby...
Nie muszę być, ale o dziwo czasami wyłapuję błędy, których informatycy nie wyłapią, no bo ja jako normalny użytkownik ściągam aplikację i się nią bawię.
Okej.
No i w tym momencie, jeżeli są błędy, no to przekazuję informację dalej, no i firma I T ma określony czas na to, żeby to poprawić.
Tak. Mhm.
Eee, no ale wracając do przeniesienia praw autorskich, jeżeli mamy te moduły, to po każdym module podpisujemy protokół, jeżeli nie ma już uwag, aby te uwagi zostały poprawione.
Okej, no tak, żeby nie przenieść coś, co jeszcze nie hula dobrze, nie?
Tak, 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 ale poszczególne elementy możemy po kolei, po kolei przenosić. Jeszcze taka jedna ważna rzecz, gwarancja. Wiadomo, że tworzymy system, mamy gotową aplikację, ale ta aplikacja nie jest wykorzystywana przez dużą liczbę użytkowników.
No właśnie. Mhm.
Więc jeżeli nagle zacznie ją ściągać tysiąc osób, dwa tysiące, miliony, tak, życzymy wszystkim, żeby to były miliony, tak, no to może się okazać, że się pojawiają błędy.
Milion. Miliony, życzmy sobie milionów. <laughs>
Więc warto w umowie I T zawrzeć zapis, że wykonawca zobowiązany jest do poprawiania błędów, które pojawią się, dajmy na to, w okresie roku. Tak, czy są błędy związane stricte z funkcjonowaniem aplikacji.
Mhm. Okej, super. Jezu, jaka mądra baba, co mi się trafiła? <laughs> Super, lubię takie dziewczyny. Będzie ich więcej, bo jest ich więcej, tylko muszę je odkryć, przywieźć tutaj, posadzić na kocyku i zrobić z nimi wywiad. Ola, coś jeszcze?
Te elementy są najważniejsze. I e, twórzcie aplikacje mobilne, starajcie się, testujcie, nie bójcie się, że coś nie wyjdzie.
Czyli tak podsumowując,
Jeżeli macie pomysł, a tak jak rozmawialiśmy w poprzednim odcinku, informujcie potencjalnych, e, potencjalnych e, klientów, inwestorów, partnerów o tym waszym, waszym pomyśle, pomyśle. Szukajcie zespołu. A, tak, słuchajcie mądrzejszych.
otaczajcie się mądrymi ludźmi. I co? I oglądajcie Time for Business T V.
<laughs>
To jest najważniejsze.
Tak, to przede wszystkim.
<laughs> Dziękuję Ci, kochana, bardzo przyjemnie było się z Tobą rozmawiać.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziewczyny, e, ja już nic nie będę dodawać. Żegnam Was i oczywiście spotkajmy się w następnym odcinku. Cześć, pa!
Cześć.
<laughs> Fajne, co?